Okej. Siemano moi mili, z tej strony Maras, witam w kolejnym odcinku. Zagrajmy w This War of Mine. Okej, świetnie, Marko zdobył opatrunki, noc była spokojna, co mnie bardzo, bardzo cieszy. Ulecz się, mój przyjacielu. Ty byłeś chyba zdrowy. O, udało ci się nawet to odgruzować, co mnie bardzo, bardzo cieszy. Okej, jesteś opatrzony, jesteś zmęczony i głodny. O, no tak. Muszę... O, mam tutaj biżuterię, co mnie bardzo cieszy. Powell, jesteś głodny, więc zrobisz gazówkę. Na szybko. <clears throat> Nie to, tylko chciałem gazówkę. Prostą kuchenkę. Ustaw. Jeszcze by mi się przydała właśnie zrobić taką rzecz, jaką jest aparat do deszczówki. Brakuje nam drobiazgów. Aparat bimbrowniczy też możemy sobie zrobić. Ok, tutaj myślę, że ustawię. W sumie korzystajmy z okazji, póki możemy. Ok, Bruno jest zmęczony. Tym razem będzie wachtę trzymał Powell. 20 stopni, troszeczkę się ochłodziło. Trzeba też ludziska radio wykonać, żeby naszej ekipie się nie nudziło. I teraz tak, co ja tu potrzebuję? Właśnie, potrzebujemy cukier. O. I materiały do ogniska. Ok, otworzyłeś to już? To otwórzmy jeszcze to. Ok, właśnie, będę potrzebował... Ty potrzebujesz dwóch, a Bruno potrzebuje trzech. Szkoda mi książek trochę. No, zrobimy to z desek. Zrób trzy. Bruno zaraz się zajmie gotowaniem dla naszej pięknej ekipy. Ok, są bandaże, żarcie jest woda. Świetnie. Ok. Ekipa niech czeka. Bruno właśnie dobrze wstrzymać, bo nie musimy upgrade'ować. Nie musimy upgrade'ować kuchenki, <clears throat> żeby brała Tyle drewna. Znaczy teraz by mi się przydało udać się do... Krótka przerwa na kolejny rozdział. Osiadaj i czytaj książkę. Na jakiś czas wystarczy. Dobra, teraz weźmiemy sobie Marko, niech coś zje. W sumie dobrze by było, jakbym go położył. Ok, zobaczmy Brunem, co nam brakuje do zrobienia radia. Brakuje nam drobiazgi. Resztę mamy. Tak, przydałby mi się handlarz. A z handlarzem to będzie problem. Okej, Pauli szybko biega. Jego bym wysłał na plac snajperów. I bym go tam przetrzymał. Żeby się spóźnił, bo wtedy jest jakaś szansa, że przeżyjemy. Ale mamy bandaże. A dlaczego na plac snajperów? Bo tam możemy uratować jednego jegomościa. Okej, tak myślę, ludziska, gdzie tą deszczówkę bym mógł właśnie ten deszczownik postawić. Tak myślę, czy czasami nie tutaj, bo tutaj by się przydał. A co potrzebuję do ulepszenia workbencha? Drobiazgów 14 i 5 trybów. No to da się zorganizować. Dlaczego ludziska chcę to szybko zupgrade'ować? Tak przynajmniej z 2 razy. No bo wtedy będziemy mieć jakąś nadzieję, że nam się uda obronić przed atakiem, a na razie nie mamy broni. A z bronią to będzie ciężko, żeby ją zdobyć. Przydałaby się ta ostrzelana willa, czy ruiny willi, ten <clears throat> tam gdzie ostatnio zginąłem. I bym to poprowadził dużo, dużo lepiej jak ostatnio. Okej, myślę, że kończymy sobie dzień. <clears throat> I teraz tak, jeszcze raz. Marko sobie odpoczął. Teraz ty będziesz czuwał, a ty będziesz spał w łóżku. Tak mi się daje. I tu mamy teraz kościół Maryi Panny. Dobrze i niedobrze jest się tu udać, bo jest jedzenia niewiele. Wiecie co, na razie sobie skoczymy jeszcze do tego domku, ale to już wezmę ze sobą łom. Żeby odnaleźć tą willę, tam gdzie zginąłem. Okej, to bierzemy wszystko. Chociaż nie wiem, czy te ziółka jest warto zbierać. Cukier jak najbardziej będziemy brać.
Tu mamy leki. Okej, tego nie badałem. No właśnie, są drobiazgi. W liczbie makabrycznej. Dobra, otwórz mi to. Nie wiem, czy ludziska to będę się jeszcze raz udawał. Chyba że ewentualnie polecę po części broni. To się by przydało. Jakaś notatka. Jedna z ulotek zrzuconych nad miastem. Trwa operacja terrorystyczna. Osoby przebywające na terenie miasta zostaną posądzone o współudział. Dla własnego dobra natychmiast opuśćcie Pegoren. Wojsko zapewni wam bezpieczeństwo. Po tych wszystkich zbrodniach niewielu jest skłonnych w to uwierzyć. No, coś prawdy w tym jest, bo jak tutaj trup wystaje. Dobra, jak widzicie, jest masa materiałów. <clears throat> Cholernie dużo. Wiecie co, to sobie weźmiemy. Przydałyby się jeszcze tryby. No dobra, wywalimy to. Tryby oczywiście do ulepszenia naszej budy. Dobra, na dół. Dobra, zobacz, co tutaj jest. Tak by the way. Deski. Desek akurat teraz nie potrzebuję. Tylko tego trupa bym musiał obejrzeć jeszcze. O ile jeszcze leży. Jego szczury nie wpierdzieliły. Okej, udało się. Mamy amunicję i leki. <laughs> Nie wiem, czy te leki na razie brać. Dobra, na razie je zostawimy. Jak któryś z naszej ekipy będzie chory, to wtedy będziemy kombinować co dalej. <clears throat> Najważniejsze to teraz masa zapasów. Okej. No i cóż, ludziska, myślę, że tutaj mogę zakończyć ten odcinek. No i zobaczymy się w kolejnym już trzecim dniu. Tak więc cóż, komentujcie, oceniajcie, trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!